Ja siemanko, z tej strony Kamil. Dzisiaj gramy w Gmoda part dwa. Szkoda, że nie powiedziałem, że będzie part dwójka na końcu, ale... O, właśnie chciałem powiedzieć, gdzie jest Wojtek, a tu oczywiście przyjechał.
<laughs> Dzień dobry, Polsko.
Um, jakbyś się zapytał, jakbyś się zapytał, czy masz, czy masz Catnapa Sabona, no to tak. Bruh. Dobra, więc dzisiaj akurat robimy part dwójkę z Gmoda.
Cieszę się.
I pamiętacie nasze skiny. To jest Catnap, a ja mam Dugdy.
Dobra.
A ty mi nie przeszkadzaj, bo ja sobie pójdę pływać.
No i... A wiesz, jaka jeszcze jest rzecz ciekawa?
Jaka?
Że od teraz, e, jak teraz jest ten odcinek, bo ostatni nie był, ale teraz będzie tak, że będzie też na moim.
O.
Z mojej perspektywy będzie. To będzie super.
O. No właśnie, akurat w, po, w moim bio, znaczy, że nie w moim bio, tylko w opisie tego filmu będzie nazwa jego kanału, więc polecam zasubskrybować, na serio, bo to jest oczywiście mój kolega. Ja go zasubskrybowałem, a on mnie zasubskrybował. No dobra, mniejsza. Więc co my dzisiaj będziemy robić? No chyba nie, że będziesz mnie bez...
Tak do siebie, nie no, nie no, żartuję.
No chyba.
Ostatni raz, czekaj. Ostatni wojny.
Ostatnio...
Wygrałem, dobra.
Ostatnio był skamer.
No to co? Dzisiaj Sz- Shrek. Niech będzie.
Czemu ty mnie strzelasz?
Albo ten. No jakiś postacie, nie trzeba. O. Oto i on. Zrespawnił mi się na głowie. Ej, ej, patrz do góry po prostu. Patrz tak do góry. Okej?
Ej, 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 pomocy, pomocy, wywal, wywalcie mnie z tego. Co to?
<laughs> Ty też żeś Shreka.
<laughs> A! Ui. Ała! Gdzie ja jestem?
Nie mam pojęcia, ale gdzieś tam za ścianą pewnie.
Pomocy. Nie, jestem na balkonie.
Gdzie ty jesteś? Tutaj, <laughs> jak to żeś na balkon trafił.
<laughs> Nie wiem.
Nie wiem, na którym piętrze jesteś. O, coś widziałem, coś widziałem, coś widziałem.
What?
O, dobra, widzę.
Pomocy. Co się z moim ciałem stało?
Nie wiem, ale wybuchłeś. Ja też sobie. Bo miałem pięć H P. Teraz e, trzeba zrespawnić taką mysz,
A teraz yy, co? Mysz?
która jest myszą.
Szczur?
A to jest mysz. To jest szczura Ratatouille. Wersja disneyowska.
<laughs>
Nie robi tego!
Ty, ale mam pomysł, patrz. Tak samo jak ze Skalmarem było?
Czekaj. Tylko powiększę mu wszystko.
A, coś nie działa. Musisz mu głowę zmniejszyć.
Czekaj. Nie, ja mu wszystko...
Nie, musisz mu właśnie zmniejszyć.
Ja mu wszystko powiększę.
No dobra, niech będzie.
Czekaj.
Ej, nie działa.
Ej! Co się dzieje?
O, teraz działa.
Co się dzieje?
Nie wiem, ale, ale ważne, że działa, nie?
On jest w powietrzu. No, on jest w powietrzu.
Oddawaj go.
Nie. Co, co się stało z jego głową?
Czekaj. Oddawaj go, oddawaj. Oddawaj Mikiego.
<laughs> Gdzie on jest? A Shrek działa? Nie.
O, tu znalazłem go. Nie, nie dam ci go. Aj! <laughs> Zaczął latać. Oddawaj! Nie, mój Mikiego oddawaj. Do sekretnego pokoju.
O nie, Miki się wyparował. Miki wyparował. Oddawaj go. <laughs> Oddawaj.
Mój. <laughs> Mój.
No chłopie.
Mój.
Właśnie się nie...
O nie! Dawaj.
Czekaj, bo mi się...
Dawaj.
Oto. Od...
Czas go wrzucić do wody.
Nie! Oddawaj! Co się z nim dzieje?
<laughs> Nie wiem, ale chyba i kto.
Nie, jest.
Czekaj.
Powiem tak, ja mam tego dość.
O, patrz kogo znalazłem.
O, nieźle. A patrz, co ja znalazłem. Patrz, co ja znalazłem! What the? Zaraz chyba będzie eksplozja.
Już była.
X D, a ja tego nie słyszałem. Ły!
Jak się to waliło. O, doktorek, patrz.
Ja pierdzielę! Dawaj go.
Oddawaj, mój doktor.
<laughs>
Ja go, ja go zrespawnię.
Udo mu zrobimy. Udo robimy. <laughs> Nie. Jego ręka. <laughs> Jego ręka. Bro!
Respawnimy z takiego, takiego, takiego i takiego.
<laughs> Albo nie, ten jest... To jest za, duż, za duża głowa.
Ej, pa jakie ma buty, pa jakie ma buty, chłop. Ręce mu też takie duże zrobimy.
Ja wszystkim zrobię po małej głowie. Nie, mała, mała, mała.
Nie no, trochę większa.
Mała.
No dobra, ale nie aż tak.
<laughs> Wszyscy mają taką samą głowę.
<laughs> Jaki cienki. Jaki chłop jest cienki.
<laughs>
Pa jak cienki, cienki.
No nieźle. No nie.
To, to.
Jak była eksplozja? Nie.
O, patrz kogo mam.
Czekaj, bo mi się z...
Ale mi pomysł teraz się zrobił tutaj.
<laughs>
Ej, bo jak se wejdziesz na zakłady zwierzęta, to tu jest człowiek.
Żartujesz?
Tak, nie, nie żartuję.
Ale chłopie.
Wejdź se, serio.
A właśnie, zapomniałem. Jeszcze dzisiaj będziemy robili co? Odcinek...
Minecraft.
No.
Tylko trzeba zrobić ankietę i każdy wie, że kto co chce. Albo Skyblock, albo Poppy Playtime Mod, albo zwykły survival. Albo może kreatywny.
Nie Skyblock, tylko One Block.
A, sorry. Mi się to myli cały czas.
Co ty żeś zrobił?
To ty rób tą ankietę, ty zrobisz, bo ja, ja nie chcę.
No okej.
Po prostu. O! A gołąb.
<laughs>
Ej, dawaj zrobimy armię, armię gołębi. Armię gołębi. To żeście zrobili? Ja, nie, kruk.
Nie, bo tutaj to nie działa. <laughs> Stary, bo u ciebie jest limit. Czekaj.
Wiem, właśnie nie wiem czemu.
No to czekaj, pójdziemy do mojego, bo u mnie to jak widać. Co?
Nie, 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 nie trzeba, nie trzeba.
Ej, u mnie się zresetowało, łe.
Co się zresetowało?
No te limity.
Czujesz sobie?
Jakby co, to ja je daję na dziewięć, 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 dziewięć.
Bo ja mam jakiś edytor słońca. Ty wyszłeś z gry? Nie. Może ja mam to na słońcu ustawić? Nie wiem, jak to działa. I co to jest w ogóle?
Dobra, em,
Są przedmioty.
co chcesz? To ta mapa, która teraz jest? Bikini Bottom czy Doorsy?
Ej, bo ja gaz wypiłem. Katnap wypuścił gaz.
No powiedz, powiedz.
Ten, ten swój czerwony ten. Ej, jak bob to ma. Doors mogą być.
Doorsy? Dobra.
Ta.
Rozpocznij.
Ej, ja zatrzymałem nagrywanie na ten. Na grę.
Aha.
Bo teraz nie. Bo teraz ty mnie dodasz na ten. Na
Na Doorsy.
twoją mapę. Na Doorsy.
Dobra, to już się dodaje. Plum.
Dobra. Tak, w grę.
Te Doorsy nie chcą się... Znaczy te drzwi się nie chcą otworzyć.
Gotuj. Dobra, jest. Jak się drzwi... A E klikasz. To jest proste. Samo jak masz te krzesła i na nich to też E klikasz w tej grze, a na te, na drzwi tak samo. E i się otworzy.
E, świeci się lampa.
No dobrze. Coś ty tu zrobił. Czemu tak laguje? Czekaj, tylko sprawdzę, czy mam katnapa. Ta, mam katnapa.
Jak się otwiera kłódkę? Tak się otwiera.
Ta jest katnap. Patrz, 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 patrz co mam, patrz co mam. Okej. Ej, nie działa ten, ten gaz od katnapa.
Co niby?
Bo ty zainstalowałeś se gaz od katnapa i ja se też zainstalowałem, ale nie działa. Ten, ten, ten mój gaz.
Bo to są Doorsy.
Ten czerwony.
Poczekaj, N P C, zwierzęta. Co chcesz, kruki?
To masz w przedmiotach. <laughs> Dobra, dawaj. Patrz, jak masz drzwi, nie? To klikasz E. I ci się otworzą. Aha. Dobra, masz rację, nie otwierają się.
<laughs>
Mnie też wyszczeliło.
Poczekajcie, ja tylko włączę sobie autoklika.
To za to, to za to, że... To za to, że mnie bazuką wystrzeliło. Chyba, o ile to była bazuka.
To nie była bazuka!
No właśnie, tak myślałem. Tu. Co się wydarzyło? Tam się coś pali. O, o. Szybko.
Ty, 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 ty.
A co, ty sick jesteś? <laughs> Nie, zostaw!
Ty, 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 ty.
Tak nie działa tutaj. A nie, działa.
Gdzie ty jesteś?
Tylko po prostu za daleko byłem. No, znajdź mnie.
No ej, ale zero cheatowania.
No wiem, ale ty mnie będziesz tutaj łapać teraz, a ja nie chcę.
No chłopie.
Jestem w jednej z szaf, znajdź mnie.
Co jest?
Co, co jest? A mnie znajdź.
Nie macie, bo coś innego słyszałem.
O. Ja nie zdążyłem.
Dobra, e, czekaj, chciałeś kurki? No Boże!
Ta. No poproszę.
Popro.
Okruki.
No to...
<laughs> Napiętnie teraz, będzie obiad. Będzie na obiad.
<laughs> Ej, wiecie, jak to zabrzmiało? To zabrzmiało takie...
To nieźle. Ej, nie mam więcej naboi.
Uwaga! <laughs>
Nie, czemu na mnie?
<laughs> Eksploduj mnie. Eksploduj mnie! Ale jak się eksplodowałem.
Po co eksplodować?
No to... No to nieźle.
Co?
Dzień dobry.
Widzenia. Ty też lat cztery.
Ej, te... Zrób... A!
Jakie? Co?
Z, zrób kruki. Ale...
A, żebym zespałnił, tak? A ja sobie mogę to zespałnić.
Czekaj, bo już nie trzeba. <laughs>
Ja tu mam matera... Materac.
Takie są prawdziwe torsy. Um.
No nie, ani trochę.
<laughs>
Staw. Mój materac.
Kłód, kłódka. Ja ci ustawię kłódkę. <laughs>
Nie mogę z tym nic zrobić.
Nie? No to strzel w kruki.
Nie ma problemu.
<laughs> Proszę cię.
Jestem w bagażach. <laughs> Jestem w bagażach. Nikt mnie nie powstrzyma. Ożeż ty.
Nikt? Czekaj. O Boże. Nie. Do... Poczekaj, czekaj, czekaj.
Co jest z tą żabą? Ale dziwnie się ułożyła.
Boże. No mówię ci, czekaj, Boże!
Aha, bo ty coś spałnić chce.
No chopie!
<laughs> No ale co, no kruki były, no to trzeba. Przynajmniej tak się robi w Garry's Modzie.
Poczekaj! No do cholery!
Też mam pięć H P. Nie, ty miałeś trochę więcej. Pajak leży. Leży robi. No ale będzie w jakimś miejscu coś było. Nie na spawnie, tylko w jakimś miejscu coś z krukami robisz.
Hopie! Hopie!
<laughs> Jak ścięło.
X D.
Mi nawet ścięło. To jest jest.
Gdzie ty?
Dzień dobry. Gdzie to?
Gdzie ty jesteś?
What the? What the? Gdzie to jest? Tutaj to jest. Ble? Opie, gdzie ty idziesz?
Zostaw! Ja jestem... Dawaj. Co jest? Aha, to ogień. Jest.
Będzie się zapytać, dlaczego tak ladży.
Ej, bo tu jakieś pokoje dziwne znalazłem. Tu jakiś pokój jest. I te drzwi prowadzą praktycznie donikąd.
O!
O chłopie. Ej, wypadłem poza mapę.
Zabiłeś się?
Nie. Spadałem w dół cały czas, ale już nie spadam.
Okej, nieźle.
Co jest?
O Boże! Ej, jeszcze żyją. Ej, jeszcze żyją.
A ja dostałem... A ja, a ja achievement dostałem za... <laughs> Gołąb.
Jak oni jeszcze tutaj żyją?
<laughs> Już nie. <laughs>
Słychać, że żyją!
Bo są poza mapą gdzieś. <laughs> Bo przez ten lag.
Za mapą?
No.
Nie ma ich. A tak poza tym tam jest czarne.
Oddawaj. Kliknij se E na tą piłkę. Bo ty chyba tego nie zrobiłeś ostatnio. Widzisz? H P.
Na co?
Tu jest fioletowa piłka, nie? Czy nie?
O mój Boże! Stary, strzel, strzel w to Gravity Gunem!
No ja wiem, to jest mega odbijające. Patrz. Albo nie. I nie będzie. O.
Co ty mu robisz? Nie. <laughs> Aha, bo ja tutaj.
Sor, sorki ojciec, ale chyba trochę schudłeś.
<laughs> Pokaż mi go. Pokaż go, pokaż go. Pokaż go.
Jeszcze twoje stopy schudły odrobinę.
Czekaj.
Ej, no przestań, nie zabijaj ojca Mateusza.
Co?
Czyli ten, który jeździ na rowerze. Jego strzelba się zmniejsza.
Jak on, jak on ucieka śmiesznie. Patrz go, patrz go.
Ej, czekaj, czekaj, daj mi go! Daj mi go do cholery! Po, poczekaj, patrz, patrz, patrz.
Ej, bo on.
No czekaj! No stój!
Zabieram go ze sobą.
Nie, nie, nie.
<laughs> Ej, daj go do szafy.
No zostaw. Nie, zostaw mi go na razie, okej? Jak mówię ci zostaw, no to zostaw.
Dobra, ale jak coś to... to...
Zmniejszam, zmniejsza się strzelba. Zwiększam, zwiększa się strzelba. <laughs> Chłopie. Nie, to i trzeba więcej ojców Mateuszów.
<laughs> To nie jest Mateusz.
Je, jeden będzie z gigantyczną strzelbą. <laughs> Jeden będzie z gigantyczną strzelbą.
Co tam się dzieje za walka? <laughs>
Nie wiem, ale jeden ma gigantyczną strzelbę. O!
One się, te, te szeregi się nawzajem biją?
Pomóżcie oj... Ojcu ma... Ojcu!
Mi się wydaje.
Mateusze, pomóżcie! O Boże! Przestań! Zostaw ich, ty Shreku! O Boże!
Ej, oni są nieśmiertelni czy co?
Ty są śmiertelni, tylko... O mój Boże, ile ich tam jest! Czekaj.
Poka.
Rzucę tylko granatem.
Ja. Bo wygrali ze Shrekami, to na pewno wygrają też z nami. Nie, nie rzucaj w nich. Nie rzucaj w nich.
No co? Oni są nieśmiertelni!
Będzie myszka Miki kontra, kontra.
Ej, nie, ja to...
Ale Jo, ile ich zrespawniłem.
Prezentuję ile ojców Mateuszów.
Beware! Careful, brother!
Bo tam jest kilka w sobie.
Well, brother, you have found another egress from the house of chaos.
Ej, ej Kamil, a to jest ich przywódca, jest ich przywódca, patrz. To jest ich przywódca. Ten, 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 ten. <laughs> Ten ich przywódca.
Czekaj. Naszego przywódca, bo ma największą strzelbę na świecie. Nie, zmniejsz...
Największą głowę.
Nie, jego głowę zmniejszamy.
Thy will be done, O light of light.
<laughs>
I
Dobra.
Dobra.
bless the glory of thy greatness all the day and through the darkness of this night.
Nie.
Nie, to za duża ta broń.
Zwięk...
For the dead know no sleep in their graves, nor dost thou remember them until they are destroyed through
Nie, strzelbę powiększamy jak najwięcej.
Dobra.
thy hands.
O Boże!
For my soul is filled with evil, and like this place must be burned.
<laughs> Teraz to jest... Teraz to jest powód. Teraz to jest powód, dlaczego jestem przywódcą. Patrzcie, ich tam jest zespolniony.
Cover me, brother.
Patrz, będę walczyć z tymi, z
Ale oni czasami siebie samego zabijają.
myszkami Miki.
<laughs> O Boże!
I am outnumbered.
Ile ich tu jest? Shrek enemy. O Boże!
Jak laguje.
Me.
Prawie mnie.
O Boże!
Niestety. Czemu one ze Shrekami walczą? Dobra, ja idę się schować. Nie chcę uczcić tutaj tej wojny.
Eee, okej.
Chyba mi skraszowało grę.
My feet.
Tak to
Okay. Dobra, nadal się nagrywa.
Ej, bo nie mogę nic zrobić. O, już mogę.
Eee, ej!
Ja tam nawet nie patrzę.
Szrecy? Ej, Shreki tam umierają!
To dobrze.
Your assistance, brother.
Wygrają te...
Patrz na te chwile! Patrz na nich!
Ale mi zacina.
Hopie, bo tu masz siedemset pingu.
No wiem, bo żeś tyle ich tam zrespawnił, nie wiem, ty nie masz lago lagowania?
Dobra, nie, nie mam, bo ja mam sześć pingu. Um, dobra, to by było na tyle. Jeszcze będzie, jeśli będzie kolejny, no, będzie dzisiaj Minecraft, ale jeszcze będą kolejne odcinki z The Garry's Moda, na które polecam wpadać.
Jeszcze będzie Minecraft.
I oczywiście też polecam wpadać na różne moje odcinki, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Nereska.